I'm here to show you how to celebrate the spell of Queimada, Conxuro da Queimada.
Jestem tutaj, aby pokazać Wam, jak się świętuje Queimadę.
This is an ancestral ritual that everybody in Galicia is have done after a party like today, for example.
Jest to specjalny galicyjski rytuał, który z reguły jest przedstawiany po obfitym posiłku.
This ritual is to clean our bodies for this bad spirit that maybe you or maybe you can have inside of your bodies.
Ten rytuał ma na celu oczyszczenie naszego ciała i wszystkiego, co mamy w środku. Każda z nas, każdy z nas osobna.
So you are lucky because today you will clean your bodies and we will throw away all the bad witches and all the bad spirits from our souls.
Więc jesteście szczęściarzami, ponieważ dostajecie okazję oczyszczenia swojego ciała i swojej duszy ze wszystkich złych mocy i złych rzeczy, które są w was.
To do this, we really knew that we need three main ingredients.
Aby to zrobić, potrzebujemy trzech podstawowych składników.
First one, it's clay, and it represents the beginning of life, because if you remember, according with Jewish and Christian religion, God took a piece of mud, okay, and he created man on his own image.
Pierwszym składnikiem jest glina, bo jak pamiętamy z naszej historii i religijnych przesłanek, Bóg wziął kawałek gliny i z niej stworzył nas wedle swojego, na swoje podobieństwo stworzył człowieka.
And we can see the clay here represented in the recipe.
Widzimy tutaj na stole glinę.
The second main ingredient is water, water.
Kolejnym składnikiem jest woda.
But I don't want to lie to you, this is not normal water.